Dzień dobry Państwu, nazywam się Wioletta Urbańska, jestem pedagogiem z zawodu i trochę z zamiłowania, ale przede wszystkim jestem fascynatem kuchni i medycyny świętej Hildegardy. Również kuchni średniowiecznej to się jakby tak zazębia, jedno z drugiego wynika, ale głównym tematem takim pasjonującym mnie to jest święta Hildegarda. I temat dzisiejszego odcinka to jest piołun, gorzki, ale przyjemny. Postaram się Państwa przekonać, że jego gorzkość nie stoi na przeszkodzie do tego, żeby odczuwać przyjemność z jego stosowania. No jeżeli nie w smaku, to przynajmniej w rozumowym odczuciu, dlaczego jest nam potrzebny. Co pisze Hildegarda Święta o piołunie? Piołun jest bardzo gorący, niezwykle skuteczny i najlepiej radzi sobie ze wszystkimi stanami wyczerpania. Jeżeli rozumiemy to dosłownie, to praktycznie jest tak, że powinien sobie piołun poradzić z każdym schorzeniem. I rzeczywiście, jak się zgłębia dalsze teksty Hildegardy o zastosowaniach piołunu, to tak to się interpretuje, że piołun chroni przed schorzeniami organów wewnętrznych, a więc w stanie ochronić nasze serce, wątrobę, płuca, że piołun w odpowiedni sposób przyrządzony, w jaki za chwilkę powiem, może oddziaływać i zabezpieczać nas jakby. Trzeba sporządzić napój piołunowy, który stosuje się od maja do października. Tak pisze o tym Hildegarda, ale w sytuacji, kiedy mamy jakieś schorzenie albo powiedzmy dowiadujemy się o jakiejś diagnozie i potrzebujemy się wspomóc, to należy to robić niezwłocznie. Nie czekać oczywiście do maja, bo można nie doczekać w niektórych wypadkach, <laughs> ale po prostu natychmiast włączyć ten uniwersalny środek. Jak się przygotowuje taki napój piołunowy? Otóż trzeba wziąć wina. Wino zawsze, we wszystkich przepisach Hildegardy, będę to przypominać, jest winem gronowym, a więc wytrawnym, białym lub czerwonym. Do wina dodać miodu, doprowadzić do wrzenia. Robimy to tyle, ile potrzebujemy napoju. Żeby przeprowadzić całą kurację, potrzebujemy około 3 litrów napoju. To jest, jeżeli mamy półlitrowe buteleczki, no to oczywiście 6. Można więcej, też nie jest zabronione. Doprowadzić trzeba to do wrzenia, przefiltrować przez albo szmatkę, albo w inny sposób, który macie zwyczajowo. I wlać do butelek. Do butelek ciemnych raczej wlewamy, jeżeli chcemy zrobić od razu całość. Przechowujemy go w ciemnych butelkach z uwagi na to, żeby się nie zepsuł, tak jak wiele zresztą środków aptecznych. Jak go spożywamy?
Co trzeci dzień na czczo, to znaczy pijemy w pierwszym dniu, mija dzień drugi i na trzeci go spożywamy. Niektórzy posługują się wyrażeniem co drugi, Hildegarda pisze co trzeci i za chwilkę ją zacytuję. Zawsze na czczo. Jest też taka interpretacja, że wtedy, kiedy żołądek jest pusty, jest to kwestia tłumaczenia bardziej. Ja w źródłach znalazłam u tych, którzy się Hildegardą długo zajmowali, to sformułowanie na czczo. Jeżeli Państwo macie więcej rzeczy, które trzeba spożywać na czczo, to zaczynamy od nalewek, a więc taki napój piołunowy byłby pierwszy, a potem dopiero inne środki, które się bierze na czczo. Jeszcze można pomóc sobie w bólach głowy i też sporządza się specyficzny, już nie napój, tylko środek, tak to powiem. Miesza się ten piołun z oliwą z oliwek. Właściwie sok, który możemy sobie wycisnąć z piołunu. Można to robić w wyciskarkach też takich, jakie mamy w domu. No tylko trzeba zebrać oczywiście odpowiednią ilość. Najlepiej jakby to był ten piołun majowy. Właściwie ten sok sporządzać można na cały rok sobie z tego piołunu majowego. Ale jeżeli mamy sok już, to co pisze ona? Wlej ten sok do oliwy z oliwek tak, aby oliwa przewyższała go o dwie części i wszystko rozgrzej w szklanym naczyniu na słońcu i przechowuj przez rok. A gdy człowiek odczuwa dolegliwości w klatce piersiowej lub wokół niej, wskutek czego kaszle, wówczas natrzyj mu tym specyfikiem piersi, a wyzdrowieje zewnętrznie i wewnętrznie, również nacieramy tą głowę. Bo to jest pewien fragment, który Państwu przytoczyłam, natomiast nacieramy również głowę, okolice karku i w ten sposób ta maść, ten balsam właściwie oddziaływuje. Można też sobie pomóc w artretyzmie, ale tutaj już nie stosujemy tego soku w winie, tylko w wodzie. Gotujemy w wodzie. To jest ważne rozróżnienie, żeby sobie nie zaszkodzić. Środek ten we wszystkich tych przypadkach stosowanych tłumi ból, tak o tym mówi Hildegarda. Maścią czy tym balsamem nacieramy się przy ogniu. A jakie to są sytuacje? No na przykład przy kominku, który się pali, jeżeli mamy taką możliwość, przy ognisku. Wiele specyfików, zwłaszcza maści właśnie Hildegardy, stosowanych jest przy ogniu. Tak to uzasadnia, czy jak to uzasadnia, trudno jest jakby dojść do tego źródła, natomiast tak mówi, jak ludzie to stosują, to tak właśnie to działa. Sprawdzonym jest też środkiem, i to przez stomatologów, w bólach zębów. Bierze się wtedy piołun z werbeną I robi się z tego po prostu wywar w dobrym winie, czyli bierzemy jedną część dowolną, na przykład jedną łyżkę piołunu, jedną łyżkę werbeny, mieszamy to w winie, gotujemy w garczku. Ona mówi zawsze o dobrym winie, to znaczy, żeby to nie było takie, wiecie, wino, no, musi być lepsze, dlatego że ten lek ma działać, tak? Więc gronowe, nie żałujmy na to pieniędzy, dlatego że gdybyśmy musieli wykupić leki jakieś inne dodatkowe, to byśmy nawet o tym nie myśleli. A tutaj trzeba po prostu stosować dobre środki, dobry nośnik musi być. Więc gotujemy w winie. Można sobie dla odrobiny osłodzenia dodać odrobinkę cukru i pić lub stosować jako okład. Okład na szczękę wtedy, a pić też ciepłe wewnętrznie. Środek sprawdzony, ja osobiście nie stosowałam, ale znam osoby, które stosowały i była to duża ulga w bólu. Cały ten napój piołunowy, warto podkreślić, jakie on ma ogólne takie zastosowania i sobie je wymienić, żeby zobaczyć, jak szerokie jest to spektrum oddziaływania jednego tylko środka hildegardowego, na ile układów bądź na ile organów on może działać, więc na pewno poprawia pracę nerek i całego układu moczowego. Na pewno oczyszcza jelita i je wspomaga. A więc automatycznie, jeżeli mamy już chociażby te dwa układy, to zabezpieczamy też swoją odporność. Dla osób, które mają problemy albo są w okresie takiej rekonwalescencji po ciężkich chorobach, na przykład nowotworowych, też wzmaga apetyt. A więc stosowany, tak jak było powiedziane na początku, pity co trzeci dzień, na czczo, tam pije się 60 ml, taki malutki kieliszek, znamy te kieliszki, przed każdym pierwszym posiłkiem. Przeciwzapalnie, wzmacnia też i tonizuje błony śluzowe, usuwa skurcze, wzmacnia ukrwienie i to, co już było czytane a propos okładów na piersi, wzmacnia pracę płuc w różnych chorobach, bardzo różnorodnych, albo po chorobach płuc, po no chociażby przebytej gruźlicy, co w dalszym ciągu się zdarza, po zapaleniach płuc, można spokojnie stosować. I bardzo ważne, niestandardowe zastosowanie piołunu to jest fakt, że on podnosi nastrój. Czyli też automatycznie można powiedzieć, że wspomaga leczenie w depresji lub w takim terminie, który Hildegarda używa, melancholii. Melancholia u niej to jest tak jakby, ona to opisywała, jakby chmura, podnosiła się w człowieku chmura, która otacza serce i powoduje melancholię. Znaczy ona tak to widziała w swoich wizjach. Myślę, że zachęciłam chociaż troszkę do tego, żeby przełamać się co do goryczy piołunu, bo my znamy piołun z takich Tradycyjnych też zastosowań, zresztą bardzo słusznych, kiedy babcie kazały nam pić też przy różnych bólach żołądkowych, jest to najbardziej gorzki z ziół, jak mówią, ale stosowane z innymi, bądź rzeczywiście pite nie raz, a kilka razy, jakby troszkę nas uodparnia, a niektórzy z nas potrzebują tego i gorzkiego smaku właśnie dla uzdrowienia tego wewnętrznego. A więc nie tylko to, co słodkie nam pomaga, ale również to, co jest gorzkie. To tak troszkę brzmi jakby medycyną chińską, <clears throat> ale pewne, <clears throat> może nie podobieństwa, ale pewne właściwości czy produktów, czy tych środków wspomagających człowieka u Hildegardy, ona też posługiwała się tą terminologią, że pewne produkty są ciepłe, pewne produkty są zimne, suche albo wilgotne, nawilżają człowieka i wskazują jakby tylko na to, że źródło jest to samo, mając na uwadze to, że wiedza Hildegardy była wiedzą wizyjną, tak? Czyli taką przekazaną przez Pana Boga ludziom. Można tego poszukać. Zachęcam, żeby znaleźć też to właśnie, kiedy ona mówi o tym, dlaczego ona to w ogóle pisała, dlaczego te wszystkie porady przekazywała dalej, że została do tego zmuszona właśnie przez górę po to, żeby <clears throat> pożytek był dla wszystkich ludzi, nie tylko dla niej. Stąd też takie moje trochę wycieczki do medycyny chińskiej, która no po prostu jakby potwierdza się to wzajemnie, biorąc pod uwagę, że jest to wiedza z góry, że rzeczywiście te podziały są rzeczywiście w naturze. Jak mówiła o różnych produktach i zwierzętach, kamieniach szlachetnych, ziołach, to opisywała niejednokrotnie ich powstawanie, w jakim porze dnia, czy ta pora była wilgotna, czy była sucha, czy one są nasycone wilgocią, czy są nasycone ciepłem. To właśnie jakby było takie kluczowe w tej całej jej medycynie i w tych wszystkich wskazaniach. Myślę, że <clears throat> choć trochę zachęciłam Państwa do zastosowania piołunu, nie zrażajmy się tym, że właśnie jest gorzki, że taka fama za nim idzie, że no, że jak już to wypijesz, to jesteś bohaterem. Trochę tak to jest, ale myślę, że można skorzystać z tej porady, że można sobie osłodzić albo miodem, albo odrobiną cukru, że to nie wpływa jakby na te walory lecznicze, że musimy się tak katować i możemy sobie pomagać po prostu korzystając z tego, co mówi Hildegarda. Proszę Państwa, oto księga, jedna z wielu, ale taka bardzo fajna, gdzie szybko można znaleźć właśnie i przepis, i od razu na jakie schorzenie. To jest Wielka Apteka Świętej Hildegardy.
Zachęcam do sięgania i odsyłam Państwa do subskrypcji kanału Zdrowie bez leków, gdzie znajdziecie Państwo i recepty, i porady, jak sobie pomóc w tych rzeczach, o których mówiliśmy, i innych.